Przed Państwem niezwykle ciekawa książka yy, yy, piszącego pod pseudonimem Jarosława Justa. Yy, jest to książka o katastrofie smoleńskiej, która do dnia dzisiejszego dzieli ludzi, która wydarzyła się w dwa tysiące dziesiątym roku. Uważam, że każdy tę książkę powinien przeczytać, bo jest to powieść o największej tragedii lotniczej w Polsce. Nie jest to żadna biografia, nie jest to żaden dokument, po prostu jest to fabularyzowana powieść o, o tejże tragedii. Nikogo nie obraża, stara się po prostu pokazać sprawę obiektywnie. Książki wszystkie polityczne wydawane przez wydawnictwo Astrum nikogo nie obrażają, nie są paszkwilami, nie są złośliwościami, po prostu są o ich życiu, o trudzie i tak dalej. Tutaj mamy właśnie katastrofę smoleńską. Jest to beletryzowany opis kulisów tragedii smoleńskiej, teorii zamachu i możliwe wersje wydarzeń. Na kartach powieści toczy się wojna. Postacie negatywne są zdegenerowane do szpiku kości, zaś pozytyw-, bo bohaterowie pozytywni to szlachetni, poli-, szlachetni wojownicy o prawdę i sprawiedliwość. Czytamy sobie tutaj tę książkę. Uważam, że każdy na półce tę książkę powinien mieć. Zamówienia. Księgarnia wydawnictwa Astrum, w w w kropka wydawnictwo myślnik astrum kropka p l, mail handlowy małpa astrum kropka wroc kropka.